Jedziemy do Kępna. Jedziemy na parking. Do Zboczeńca. Z płytą. Tak. Właśnie tam. Jedziemy. Takiego malogata się nie chce jechać. Normalnie to nigdzie bym nie wyjeżdżał. Chyba czas iść na jakiś urlop. Minimum tydzień. Bo taka niechęć do pracy naszła. Normalnie. I w tym roku jeszcze nie byłem na urlopie. A może by gdzieś się pojechało. O, odpocząć od tych filmów, od tego transportu, od tego wszystkiego. To jest niegłupi pomysł. Tymczasem tak, jedziemy sobie z płytą na Kępno. Jutro mam powrót. Jutro mam już, jutro już mam zaplanowany powrót. Yy, kartony będę ładował w Ostrzeszowie, tam co już raz ładowałem. Tylko jest taka ciekawostka. Kto mi tu wypisuje? Od samego rana. Jest taka ciekawostka, że będę miał dwa miejsca rozładunku. Jedno jest w Alitusie, ale tam też już byliśmy. A drugie miejsce rozładunku jest w Kownie, tam gdzie nie byliśmy. Ani ja chyba nie byłem. Szczerze to nawet adresu nie patrzyłem, ale podejrzewam, że mnie tam nie było. Więc będę musiał się kogoś podpytać co i jak. Ale co będzie jutro, to będzie jutro. Potrzebuję teraz pochować te wszystkie owoce, które tutaj zgromadziłem. W sumie szuflady. Jabłuszka. Żeby mieć fajnie pod rączką. O, jabłuszka. Banany. Trzeba wyjąć z torebki, żeby się nie sparzyły. Muszę jakiś koczyczek tam zakombinować. Bułeczki, precelki. Wziąłem sobie jakieś orzechy i miód. Ile mi tu pauzy wyszło? sześćdziesiąt pięć godzin pauzy. Uuu. No to co, ja już nie przedłużam, sobie lecę jeszcze do Augustowa, zatankuję, kamerę przy okazji podładuję i tak byśmy zaczynali.
Tą przygodę dzisiaj. Odpalać wszystko. I tak. Kamerę podładować i lecimy.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Stacja molo. No. Spać mi się chce. piętnasta godzina. I tak za mną chodzi drzemka taka półgodzinna przynajmniej, żeby się zdrzemnąć, no po prostu. Najzwyczajniej w świecie. Że chyba zaraz pójdę się walnę na jakieś pół godzinki. Później tylko trzy godzinki do Kępna. Tak się nie chce dzisiaj jechać. W ogóle przychodzi, mówię, jakieś wypalenie zawodowe chyba przychodzę, bo dawno nie byłem na jakimś wolnym urlopie, ani nic. Dziś wyjechał z tej dziury. Jest godzina piętnasta, na osiemnastą planuję dojechać do Kępna, te pół godzinki sobie z- zrobić jakieś drzemki, może dwadzieścia minut, żeby nie przesadzić i później fajnie iść sobie spać. Bo jakichkolwiek większych zajęć dzisiaj to nie mam na laptopie ani ogólnie. Więc tak. Idę chyba kimnę walnę. <coughs> Poleżałem z dwadzieścia minut, nie powiem, że nie. No. Z dwadzieścia minut poleżałem, ale drzemania nie było. Kurde, ale wszystko się nagrzało teraz. Ruszamy, kurde, nie ma co tutaj przedłużać. Dojechać. Teraz najgorszy okres będzie jechania, bo zaraz słońce będzie zachodzić i będzie na linii oczu. Ale trzeba ruszać, bo co tu po nas? Zbliżającej się dziewiętnastej godziny i po dwóch pięćdziesiąt sześć z Brwinowa dojeżdżam Do Kępna. O, widzę tutaj ponastawiane i dwie patelnie jakieś. Dwie patelnie, dwie ciężarówki. W sumie ta jedna ciężarówka, ten jeden zestaw to stoi, kurde, nie wiem, chyba wrasta tam, nie wiem czemu. Bo już wcześniej, w zeszłym tygodniu, co tutaj byłem, to ona stała, tak w ogóle, nie wiem. Widać jakby nieruszona. O, tu kolejni ludzie stoją. Kurde, gdzie tu stanąć? Może stanę w tej, w tych choinkach, gdzie mnie wtedy podglądał. Może i tam stanę sobie, no. No, dobrze, dobrze, dobrze. Sobie staniemy chyba tutaj przy choinkach. Tam, gdzie zostałem namierzony. <laughs> Zaraz zobaczymy, gdzie tu stanę. Ta, ta ciężarówka chyba wrasta tutaj. Ale dowalona strasznie. Jestem w tym samym miejscu. Gdzie? Gdzie zostałem przyłapany przez zboczeńca, mianowicie ta sama choinka. Tutaj też ktoś stoi z Litwy. Mianowicie tutaj sobie wtedy odszedłem kulturalnie. Tu gdzie ta puszka. Robić siku. A ta łajza stąd gdzieś wylazła. Więc może się karma odwróci i może przyjdzie, kurde, no nie wiem. Idę zaraz tutaj do marketu, bo w sklepie, bo na stacji jest market. No. Pan z Litwy. Bu. dwadzieścia stopni na zewnątrz. I ogólnie, i ogólnie dziewiętnasta. O. Ciekawe, czy ta łajza przyjdzie rano, czy nie.
Zostałem oszukany! Za zupkę chińską pięć złotych. Nie było mojego barszczu, kurde. Ale mam bułki. Ale mam rosół pikantny z pieprzem i chili. I gulaszową z wieprzowiną i papryką. I chyba ją zrobię. A do tego potrzebny nam będzie gaz, kuchenka i kubek do zagotowania wody. I oczywiście piękna czarna salaterka od mojej kobiety, którą dostałem w prezencie specjalnie do ciężarówki. Więc tak. To mam, to mam, to mam. Tu masełko sobie wyciągnąłem pół godziny wcześniej, żeby można było ładnie rozsmarować. Tutaj rozstawiłem sobie tableta. Jestem odsłonięty, żeby podziwiać tutaj krajobrazy. Czy nikt mi się tu kurwa nie plącze? No. Kluczyk sobie kładę tu. Lodówkę sobie wykładam tu. Miałem ogólnie siadać na laptopa. Znaczy do laptopa. Tylko nie mam co zbytnio na nim robić. Chciałem sobie dokończyć swój kawałek, który tam zacząłem robić. Ale tak <clears throat> jakoś wena na laptopa mi zeszła. Mam wszystko pomontowane. Tej trasy no nie będę montował, bo jakoś nie mam weny. Więc nie mam ochoty. Więc tak, oglądam sobie tutaj, nie wiem, znalazłem jakiś autostop do Albanii z Fazowskim w tle, jakiś Wojtek, tam go kojarzę, tam chyba kiedyś coś z nim oglądałem. Jak otwierał chyba restaurację na jeden dzień, taka yy, fest chamska, że tam klnęli, rzucali jedzeniem, obrażali klientów, taka po prostu styl brytyjski, bo tak to odczułem, gdy byłem w Wielkiej Brytanii. Więc tak, ja zabieram się za swój, swoją kolację. Tutaj odcinek czterdzieści jeden minut, także fajnie. I dzisiaj jest konferencja Fame M M A, więc Fame Friday Arena, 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 Arena. No, wiadomo o co chodzi. Więc tak. Odcineczek, odpalam sobie żarełko. Znaczy odpalam, zaczynam robić. No i co? I zajdzie mnie dwudziesta. Poglądam trochę tej Fame Friday, Friday Arena. Może nawet usiądę na tego laptopu, zobaczę jak mi się będzie chciało, bo na razie dwadzieścia procent na sto jest szansy, że na niego usiądę. No. Prawdopodobnie do jutra rana. Dobranoc. Dobra. Jest. Rano jest, no. Jest jakoś po szóstej dwadzieścia.
Zaraz zobaczymy, czy gdzieś tu się nie kręci. No nie widać. No nie widać. Ale zaraz zaparzę sobie kawę. I jeszcze się przejdę na obchód. Zobaczę. Ale jaka mgła zaatakowała z rana. <laughs> Kawcia się zaparza, a ja idę na obchód. Zobaczyć, czy się kręci. Zboczeniec. Nie powiedziane, że nie. Mógł sobie spacerować. Ała. Wtedy też go nie widziałem, jak szedłem tutaj siku, kurwa. Dobra, weźmiemy fajeczkę i idziemy. Paliwo niezajebane. Z jakimś widzem wczoraj pisałem, że to paliwo kradną. Ale pajęczyna. Nic tu nie widać. Nic i nikogo tu nie widać. W choince też nie ma. <laughs> Także nie ma gejucha. Wtedy w tym miejscu sobie robiłem siusiu. No nic nie ma, to nie ma. No i jadymy, jadymy, jadymy. Po rozładunku jadymy. Nie wiem, co tam chłop odwala, ale ja mu się wcisnę.
Żeby sobie wycofać. O. No, na pewno ja pojadę w lewo, tak. Wedle nawigacji jedź w lewo, tak. No, rozładuneczek szybki, bo dosłownie czterdzieści minut i się nie śpieszyłem wcale, to w miarę szybciutko. Dzieciak prawie kantem naczepy dostał. No, jedziemy, dwadzieścia cztery kilometry, miało być dwadzieścia sześć, jest dwadzieścia siedem minut. Rozładunek elegancki, wiedziałem, żeby na siódmą przyjechać, bo rano były o szóstej dziesięć ładowane firmowe samochody, więc niepotrzebnie bym się zrywał tak wcześnie. No. A że przyjechałem za dziesięć siódma, jak wszyscy już wyjeżdżali. A, dobrze, jedziemy tutaj na Kępno, przez centrum Kępno. Dobrze. No. Jadymy i widzimy się na firmie. Kurde, jaka szyba uwalona przez tą rosę, co była. Te wszystkie owady się rozpuściły. Dzieci do szkoły maszerują. Żebym w jakiś zakaz się nie wwalił. Bo tędy na Ostrzeszów jeszcze nie jechałem. <clears throat> Się okaże, że będę musiał zawracać na eskę. Hehehe. No i dobrze, załadowany po godzinie dziesięć. I czas wyruszać. Tutaj zamknięty w ogóle jest już ten parking. Jest jakaś linka przeprowadzona, nie wiem. Ale zamknięty. Dobrze, że tutaj w sumie nie musiałem jechać.
Bo nie, nie miałbym gdzie chyba stać, chyba że w tym lasku obok. Ale tak, już wyjeżdżamy. I szesnasta pokazuje z pauzą siedemnasta. Godzinka jakiegoś korka. No to w sumie jeszcze dobry czas. osiemnasta powinienem zajechać. Wczoraj o dziesiątej wyjeżdżałem do Kępna, więc byłem na osiemnastą trzydzieści, więc tutaj jest dziewiąta trzydzieści, <laughs> więc wedle moich kalkulacji osiemnasta powinienem zjechać. I tak, mam dwa miejsca rozładunku. Jedno to jest w Alitusie, tam co już byłem, a drugie jest w Kownie. Jako że pierwszy raz będę jechał do Kowna, do tego miejsca, więc sobie pozwoliłem załadować najpierw Kowno, aby było drugie miejsce rozładunku, a pierwsze miejsce będzie to w Alitusie, więc, yy, więc Alitusa zrzucę sobie pierwszego, bo wiem, że tam nie ma kolejek ani nic i polecimy sobie z Alitusa do Kowna. No, także słyszałem o tym Tytusie tutaj od Kuby, yy, bo jeździł z tym, że tam podobno chujowo jest wyjechać, bo wjazd jest tylko przodem, później cofać na ulicę, się łamać jakoś tam. Zobaczymy, jak zajedziemy. Na tą chwilę jest dobrze, bo wyjeżdżamy i w miarę fajny powrót jeszcze dzisiaj. Człowiek zjadł, się ogarnął, kawę zrobił na podróż i ogólnie dojechał na Radzymin. Więc tak, mogłem jechać do mola, sobie stanąć na molu, ale siku się chciało. Z tego względu, że chciało się mocno siusiu, zatrzymałem się tutaj. Aha, jest B M K i jedziemy jeszcze do garażu, godzina osiemnasta za pięć. Lecimy jeszcze do garażu. Znaczy ja już będę kończył ten odcinek, bo planuję Planuję wypuścić odcinek. Możliwe, że jest już nakręcony, bo to oglądacie dopiero za tydzień. Macie dwudziesty ósmy dzisiaj, a ja to pewnie wrzucę za siedem osiem dni, więc podejrzewam, że odcinek z garażu jest już nakręcony i też zostanie wrzucony na dniach. Ja tymczasem jadę na bazę, bo robota czeka. Więc co, z tego miejsca z wami się żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcinka, do którego zapraszam cię bardzo serdecznie. A w sobotę będzie kręcony odcinek z garażu, jak będę dopieszczał swoje w sumie trzecie auto, bo mam kupione trzecie, więc zobaczycie oddzielny odcinek z garażu, z autodetailingu, z korekty lakieru, z renowacji reflektorów, więc zapraszam serdecznie. Pamiętaj o subskrypcji, zostawieniu dzwoneczka, aby być na bieżąco w moich odcinkach. Na razie, cześć!